Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o roślinach dwuletnich, aż lipiec to jest doskonały moment na to, aby je wysiewać. Pokażę Wam, jak w przyszłym roku mieć mnóstwo fajnych roślin bardzo tanim kosztem. Zapraszam Was na ten odcinek. Rośliny dwuletnie są to rośliny, których cykl rozwojowy właśnie trwa 2 lata. W naturalnym środowisku taka roślina kwitnie, zawiązuje nasiona i wyrzuca te nasiona wokół siebie. One jeszcze przez lato zdążą wykiełkować, zadomowić się, zacząć rosnąć w małe siewki. One sobie w tej ziemi w naturalny sposób doskonale zimują po to, aby na wiosnę przyszłego roku z impetem zacząć rosnąć. Ich wzrost jest bardzo wtedy intensywny. Zawiązują kwiaty, wypuszczają nasiona, no i cały cykl po prostu co 2 lata się powtarza. Jeśli chcemy w naszym ogrodzie wprowadzić rabaty bylinowe, wprowadzić te rośliny do ogrodu, to warto zadbać o to, aby u nas w ogrodzie ten cykl właśnie odbywał się naturalnie. No ale żeby to zrobić, musimy od czegoś zacząć. Aby rozpocząć uprawę bylin dwuletnich w naszym ogrodzie, należy zaopatrzyć się w nasiona. I możemy dokonać tego poprzez zakup właśnie gotowych nasion. Wybór jest naprawdę bardzo duży. Albo po prostu możemy zebrać nasiona z roślin, które już mamy, które już gdzieś spotkaliśmy na swojej drodze, albo poprosić kogoś, kto ma już te rośliny w swoim ogrodzie, na pewno chętnie się podzieli. Planuję właśnie na jesień rozbudować tutaj mój ogród o taką rabatę bylinową. Nie do końca ona będzie składała się z samych bylin, ponieważ jeszcze się zastanawiam, co na niej się znajdzie, ale na pewno bardzo różne rośliny. Ale chciałabym, aby byliny były takim numerem 1, tak żeby po prostu ta rabata żyła cały sezon. Warto zrobić taki rekonesans po prostu, co nam się podoba, jakie rośliny byśmy chcieli posadzić w ogrodzie. One mają różne wysokości, różne gabaryty, dlatego warto zadbać o tą taką trójwymiarowość rabaty i dobrać tak gatunki, aby były byliny wyższe i niższe. Oczywiście większość tych roślin kupicie aktualnie w szkółkach ogrodniczych czy w sklepach ogrodniczych w postaci po prostu gotowych bylin w doniczkach do wkopania. Jednak jest to dosyć spory koszt, ponieważ jedna taka sadzonka na pewno kosztuje w granicach 20-30 paru złotych.
Wysiewając je samodzielnie, no na pewno musimy uzbroić się w cierpliwość i poczekać do tego przyszłego roku na efekt końcowy, co nam się pojawi. Efekt może być różny. Jedne rośliny wyrosną, inne nie wyrosną. Może ta rabata nie do końca na początku będzie taka, jaką sobie zaplanowaliśmy, ale jeśli wejdziemy w ten cykl takiej dwuletności kwitnienia tych roślin, no to te rośliny z czasem naprawdę mogą nawet zrobić się dla nas problemem, bo będzie ich za dużo i będziemy je wtedy rozsadzać albo rozdawać po sąsiadach. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Podzieliłam te rośliny pod względem wysokości, tak aby było wyższe piętro bylin i potem po prostu obwódki. Dodatkowo jeszcze większa ilość roślin na obwódki, tak żeby wypełnić przestrzeń. Linki do wszystkich nasion, które kupiłam, znajdziecie w opisie pod filmem. Wybrałam takie rośliny jak właśnie ostróżki, w takich kolorach właśnie różowo-niebiesko-białych, niebieski przegorzan, również taki niebieski łubin, łubin taki kolorowy, naparstnicę, naparstnicę białą, naparstnicę w odcieniach różu. I to są te wyższe rośliny. Z niższych roślin wybrałam niezapominajki, szałwię. To jest szałwia muszkatołowa, taka bardziej różowa, bo fioletową już mam. I kocimiętkę. I pokuszę się w tym roku o wysiewanie samodzielne bratków, tak żeby na wiosnę tych bratków troszkę było. W tym roku jest to taki rokoko mix. Zobaczymy, czy w jakiej ilości i czy one dotrwają do wiosny, ale zawsze tych bratków potrzebuję bardzo dużo. I pomimo tego, że są one tanie, no to jednak warto może spróbować samodzielnie wysiewać. Do wysiewu roślin potrzebujemy oczywiście nasion i ziemi do kwiatów i doniczek. Większość roślin wysieję w opakowaniach takich zbiorczych i później będę pikować do wielodoniczek, ale niektóre, zwłaszcza łubiny, nie lubią być po prostu wysiewane grupowo, dlatego je pojedynczo po prostu wysieję w takiej już gotowej paletce. Dodatkowo przygotowałam sobie jeszcze znaczniki do roślin, żeby wiedzieć, co wysiewam. No to właśnie zacznę od tego łubinu. Łubin niebieski.
Ostróżki, niezwykle ostatnio popularne. To jest odmiana, to jest mixt odmian Pacific Giant, czyli właśnie takie różowo-biało-fioletowe. To jest roślina bardzo wysoka. Dorasta nawet do 150-180 cm. Nasionka ma o, takie drobniutkie. Wysieję je po prostu grupowo.
I tak jak w przypadku kwiatów wysiewanych na wiosnę, kiedy trochę podrosną, kiedy wypuszczą liście właściwe, wtedy je przepikuję do wielopaletek, a później już gdzieś we wrześniu, w pierwszej połowie września po prostu przyszykuję im miejsce na rabacie i one zostaną wysadzone już na swoje miejsce docelowe, tam będą się rozrastać i tam przezimują. Warto w torebkach zostawić sobie trochę nasion danego gatunku, zwłaszcza jeśli są to konkretne rośliny, jakie chcemy posadzić. Rośliny, które będziemy wysadzać do gruntu w tej jesieni, z różnym skutkiem mogą przetrwać zimę i z różnym skutkiem mogą zakwitnąć w przyszłym roku. Czy będą w stanie naturalnie wejść w ten cykl naturalnego rozsiewu co 2 lata? Jeśli nie, jeśli na przykład kwiatów będzie mało lub na przykład po prostu coś nam się nie uda, no to wtedy mamy możliwość, aby po prostu roślinie troszkę pomóc i sobie te nasiona dosiać.
Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie po sobie znak w postaci komentarza, w postaci łapki w górę. Dla Was to jest chwilka, a mi to bardzo pomaga w dalszym rozwoju. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.